2014 rok był rokiem wyjątkowym dla kutnowskich strażaków, bogatym w zdarzenia i wydarzenia, w których uczestniczyli. To rok jubileuszu 60-lecia powstania Zawodowej Straży Pożarnej w Kutnie oraz rok, w którym po 3 latach ponownie liczba wszystkich interwencji odnotowanych w powiecie przekroczyła 1000 zdarzeń. W styczniu po raz pierwszy na nowo powstałej autostradzie miał miejsce pożar. Był to pożar samochodu ciężarowego. W zdarzeniu tym została poszkodowana jedna osoba, której udzielono kwalifikowanej pierwszej pomocy. W akcji uczestniczyło 5 zastępów z Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Początek roku to również rozpoczęcie procesu doskonalenia zawodowego. Przy współpracy z Nadleśnictwem Kutno strażacy z jednostki ratowniczo-gaśniczej uczestniczyli w szkoleniu obsługi pilarek spalinowych. Trzeba podkreślić, że było to kolejne szkolenie zrealizowane przez nadleśnictwo, dzięki któremu strażacy nabyli praktycznych umiejętności w zakresie posługiwania się tym specjalistycznym sprzętem. Miesiąc styczeń to miesiąc wspierania przez kutnowskich strażaków akcji MIŚ, polegającej na zbiórce zabawek, gier, książek oraz ubrań dla najuboższych dzieci oraz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Strażacy wspierali orkiestrę, prezentując pojazdy ratownicze oraz uczyli mieszkańców Kutna, jak udzielać pierwszej pomocy. Na początku lutego miało miejsce charakterystyczne miejscowe zagrożenie. Po zasłabnięciu kierowca samochodu ciężarowego zjechał z drogi i po przejechaniu kilkudziesięciu metrów, niszcząc ogrodzenie, uderzył w budynek gospodarczy. Poszkodowany tylko z lekkimi obrażeniami został przez zespół ratownictwa medycznego przetransportowany do szpitalnego oddziału ratunkowego. Miesiąc luty to również czas rozpoczęcia cyklu ćwiczeń obiektowych, których celem jest zapoznanie się strażaków z obiektami, występującymi zagrożeniami, drogami ewakuacyjnymi, zaopatrzeniem wodnym oraz innymi warunkami mogącymi mieć wpływ na przebieg akcji gaśniczej. W ciągu roku zorganizowano 9 tego typu ćwiczeń. W lutym kontynuowano również projekt mający na celu wykorzystanie instrukcji bezpieczeństwa pożarowego w formie elektronicznej w pojazdach ratowniczych wyposażonych w system wspomagania decyzji. Dzięki temu projektowi w samochodach na panelach LTE znajdują się niezbędne informacje o obiekcie ułatwiające prowadzenie działań ratowniczo-gaśniczych. Do charakterystycznych zdarzeń w miesiącu marcu możemy zaliczyć pożar budynku wielorodzinnego w Kutnie przy ulicy Majdany oraz katastrofę budowlaną przy ulicy 29 listopada. Podczas pożaru budynku ewakuowano 6 osób, a jednej z nich udzielono kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Również kwalifikowanej pierwszej pomocy polegającej na resuscytacji krążeniowo-oddechowej udzielono mężczyźnie wydobytemu spod zawalonego stropu z budynku przeznaczonego do rozbiórki. Mimo usilnych starań służb ratowniczych mężczyzny nie udało się uratować. Jak co roku, miesiąc marzec to czas zmagań dzieci i młodzieży w ramach ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej pod hasłem Młodzież zapobiega pożarom. Ubiegłoroczny finał miał miejsce w Centrum Teatru Muzyki i Tańca w Kutnie i odbywał się pod patronatem starosty kutnowskiego i prezydenta miasta Kutno. Jeden z finalistów turnieju szczebla powiatowego, Rafał Banasiak, zajął trzecie miejsce w finale wojewódzkim i ósme na szczeblu centralnym. Kwiecień rozpoczął się nietypowym zdarzeniem, do którego doszło na obwodnicy Kutna. Samochód ciężarowy przewożący trzodę chlewną przewrócił się na bok, blokując drogę krajową 60 Łódź-Płock. W przestrzeni ładunkowej znajdowało się 150 zwierząt, a pozostała część, około 35, wydostała się na zewnątrz. W likwidacji zdarzenia brało udział 5 zastępów straży pożarnych. Na podkreślenie zasługuje bardzo dobra współpraca służb ratowniczych z pracownikami Powiatowego Inspektoratu Weterynarii w Kutnie. W miesiącu kwietniu odnotowano pierwszy bardzo duży pożar. Był to pożar budynku inwentarskiego znajdującego się w Kutnie przy ulicy Wspólnej. Pożarem objęte było wnętrze budynku, w którym nie było zwierząt hodowlanych. Pożar gasiło 7 zastępów. Przypuszczalną przyczyną było podpalenie. Kwiecień to także rozpoczęcie prowadzonej od wielu lat akcji lustracyjnej budynków starej zabudowy. Pożary w tej grupie obiektów statystycznie pociągają za sobą największą liczbę ofiar śmiertelnych oraz duże straty materialne. W roku 2014 strażacy skontrolowali w sumie 120 takich obiektów. Wiosna to również czas rozpoczęcia cyklu prelekcji pogadanek i pokazów skierowanych do najmłodszych mieszkańców powiatu. Dzieci mogły dowiedzieć się, na czym polega praca strażaka, dokładnie przyjrzeć się wyposażeniu funkcjonariusza, a także poznać zagrożenia związane ze służbą. Maj to miesiąc szczególny dla strażaków, gdyż w tym miesiącu obchodzą swoje święto. Ubiegłoroczne obchody Dnia Strażaka w powiecie kutnowskim miały wyjątkowy charakter, gdyż towarzyszył im jubileusz 60-lecia Zawodowej Straży Pożarnej i 135-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Kutnie. Kutnowskie obchody Dnia Strażaka składały się z kilku powiązanych ze sobą etapów. Obchody rozpoczęto w niedzielę 4 maja w Sanktuarium Matki Bożej w Głogowcu, gdzie kapelan strażaków powiatu kutnowskiego, jednocześnie proboszcz parafii ksiądz Piotr Kalisiak odprawił mszę w intencji kutnowskich strażaków. W uroczystym nabożeństwie udział wzięli strażacy z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kutnie oraz strażacy z jednostek ochotniczych straży pożarnych z terenu całego powiatu.
Po mszy świętej nastąpił przemarsz pod pomnik świętego Floriana, gdzie został odegrany hymn i zostały złożone kwiaty. 17 maja w Kutnie odbyła się szósta edycja Nocy w Muzeum. Z okazji podwójnej rocznicy Muzeum Regionalne przygotowało czasową wystawę poświęconą kutnowskim strażakom. Mieszkańcy Kutna mogli tej nocy nie tylko zwiedzać muzeum, ale również skorzystać z licznych przewidzianych atrakcji, m.in. przyjrzeć się z bliska zabytkowym i współczesnym pojazdom oraz sprzętowi pożarniczemu z lat 70. i 80. Mogli również obejrzeć pokaz sikawki konnej z XIX wieku, przygotowany przez strażaków z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Koluszkach. Finałowa odsłona Dnia Strażaka miała miejsce 23 maja w Centrum Teatru Muzyki i Tańca, czyli w dawnym domu dochodowym Straży Ogniowej. Podczas uroczystej akademii zaprezentowano film Historia Kutnowskiej Straży oraz książkę Kutnowska Ochotnicza i Zawodowa Straż Pożarna w latach 1879-2014. Uroczystość stanowiła również okazję do wręczenia odznaczeń, awansów na wyższe stopnie służbowe oraz podziękowań za wieloletnią współpracę z kutnowskimi strażakami. W miesiącu czerwcu strażacy po raz kolejny musieli zmierzyć się z lokalnymi podtopieniami spowodowanymi ulewnymi deszczami. Zabezpieczali kolejny odcinek wału przeciwpowodziowego na wysokości ulicy Narutowicza oraz brali udział w zdarzeniach z wypompowywaniem wody. Strażacy rywalizowali również w 16. Mistrzostwach Województwa Łódzkiego Strażaków w sporcie pożarniczym, w których zajęli piąte miejsce spośród 22 drużyn. Jest to najlepszy wynik w tej dyscyplinie uzyskany przez reprezentację komendy w nowym układzie województwa łódzkiego. Czerwiec to również miesiąc dużej liczby pokazów i udziału w festynach, piknikach rodzinnych, podczas których popularyzowano ochronę przeciwpożarową i edukowano najmłodszych. W czerwcu kutnowscy strażacy wzbogacili się również w sprzęt do ratownictwa wysokościowego. Skokochron umożliwiający ewakuację z wysokości 23 metrów o wartości 24 tysięcy złotych został przekazany w użyczenie przez Starostwo Powiatowe w Kutnie. Lipiec i sierpień to okres wakacyjny, ale nie dla kutnowskich strażaków. Miesiące te obfitują w duże ilości pożarów zbóż oraz suchych traw i nieużytków. Występują również pożary maszyn rolniczych i zdarzenia powiązane z silnymi wiatrami, których w okresie wakacyjnym w sumie odnotowano 73. Najpoważniejsze zdarzenie związane z tego typu zagrożeniem miało miejsce w Łaniętach, gdzie został zerwany dach na budynku mieszkalno-gospodarczym. Ratownicy przy użyciu drabin zdemontowali wiszące elementy konstrukcji dachu, a następnie przykryli budynek plandeką. Ubiegłoroczne wakacje to również nietypowe zdarzenia, z jakimi spotkali się strażacy.
Jedno z nich było związane z wydobyciem jałówki z szamba w miejscowości Budynowe, natomiast kolejne to ewakuacja krowy z obszaru zagrożonego owadami błonkoskrzydłymi. Wakacyjna pogoda zachęca do przebywania nad wodą, dlatego też w tym czasie strażacy z jednostki ratowniczo-gaśniczej przy współpracy z ratownikiem wodnym doskonalili swoje umiejętności w zakresie ratownictwa wodnego i stawiania zapór przeciwolejowych. Wakacje to również czas zwiedzania strażnicy przez najmłodszych w ramach organizowanych półkolonii. W ubiegłym roku w związku z akcją Lato z Muzeum Kutnowską Komendę odwiedziła grupa 40 dzieci, które zapoznały się z pracą strażaka i sprawdziły swoje umiejętności na strażackim torze przeszkód. We wrześniu Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kutnie zorganizowała wspólnie z Fundacją Ogień Zabija oraz Kutnowskim Domem Kultury finał akcji edukacyjnej Bezpieczny Dom – Czadowa Czujka. Akcja rozpoczęła się w czerwcu zajęciami edukacyjnymi w kutnowskich przedszkolach i szkołach podstawowych, gdzie w sumie wolontariusze fundacji oraz strażacy przeszkolili ponad 300 dzieci. Finał akcji miał miejsce w Kutnowskim Domu Kultury i rozpoczął się przedstawieniem profilaktycznym Tele 112, które obejrzało w sumie 1050 dzieci. Zorganizowano również miasteczko strażackie podzielone na specjalne sektory, w których zostały przybliżone wszystkie obszary strażackiej działalności. Młodzi mieszkańcy Kutna mogli zobaczyć szereg pokazów, między innymi jak uwalnia się osoby uwięzione z wraku samochodu, w jaki sposób neutralizuje się substancje chemiczne oraz jak bezpiecznie można udzielić osobom poszkodowanym pierwszej pomocy. Dzieci pod okiem wolontariuszy oraz strażaków mogły sprawdzić swoje umiejętności na ściance wspinaczkowej, spróbować swoich sił w konkursie sprawnościowym, natomiast dorośli mogli uzyskać darmowe porady z zakresu zabezpieczeń przeciwpożarowych. W ramach akcji odbyło się również losowanie czujek dymu, które prowadził osobiście mistrz olimpijski z Soczi Zbyszek Bródka.
Uwaga! Alarm! Dom się pali!
Jedziemy, rozciągamy te węże. Pożar ugaszony, czyli co? Jaki ten numer do straży pożarnej jest?
9, 9, 8.
A jeszcze jeden jest taki numer alarmowy.
112.
112.
Pod takim numerem można powiadomić kogo? Strażaka, policjanta i
To jest taki czujnik dymu.
I co wtedy trzeba zrobić, jakby was taka czujka obudziła? Jak myślicie?
Trzeba zawołać mamę i tatę.
Jak byłby w mieszkaniu pożar i byłoby dużo dymu, a my musimy znaleźć drzwi, to co robimy wtedy?
Pobudzamy!
I poruszamy się na czworaka.
Dowiemy się za chwileczkę w tej sztuce teatralnej, jakie są zasady bezpieczeństwa, co robić, żeby uniknąć zagrożenia i co robić, jeśli już takie zagrożenie powstaje.
Zamknijcie za sobą dokładnie drzwi. Nie rozmawiać z nikim i proszę też nie otwierać drzwi nikomu.
Puk, puk.
A kto tam?
Elektrownia! Muszę spisać licznik.
Proszę przyjść, jak mamusia wróci. Teraz Alicja opowiada panu strażakowi przyjmującemu zgłoszenie, gdzie się pali, co się pali, a odkłada słuchawkę dopiero wtedy, kiedy pan strażak przez telefon udzieli informacji i pomocy i powie: już do ciebie jedziemy na sygnale. 1, 1, 2, nawet dziecko zna, kto zna numer 112, ten spokojnie dzisiaj zaśnie.
Bezpieczne miasteczko uważamy za otwarte.
Co się stanie, jeżeli rozgrzany tłuszcz polejemy wodą?
I niestety nastąpiło wielkie zderzenie. Za chwilę te drzwi zostaną sforsowane i ratownicy nasi za pomocą deski ewakuują osobę poszkodowaną, której już wcześniej, jak wspominałem, udzielili kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Chciałem tu kolegów wesprzeć, świetna inicjatywa. Widzę, możecie poznać przynajmniej, jak wygląda nasza praca po części. Mam nadzieję, że to będzie dla Was dobra lekcja.
Strażacy jadą na sygnale do zdarzenia o charakterze chemicznym.
Mamy tutaj do czynienia z dostosowaniem sprzętu i techniki ratowniczej do miejsca zdarzenia oraz rodzaju substancji niebezpiecznej w celu ograniczenia skutków wycieku.
Koniec września to wielki sukces sportowy kutnowskich strażaków. Po raz drugi w Mistrzostwach Województwa Łódzkiego Strażaków w lekkoatletyce zajęli pierwsze miejsce. Oprócz sukcesów drużynowych odnieśli również sukcesy indywidualne. Młodszy ogniomistrz Marcin Głogowski zajął pierwsze miejsce w pchnięciu kulą, natomiast starszy strażak Sylwester Michalak pierwsze miejsce w biegu na 1000 metrów, bijąc jednocześnie z czasem 2 minut 36 sekund rekord województwa. W październiku odbyły się corocznie organizowane ćwiczenia powiatowe doskonalące współdziałanie służb ratowniczych. Ćwiczenia powiatowe pod kryptonimem Scena 2014 odbyły się w dwóch etapach. Pierwszy etap miał miejsce na terenie Kutnowskiego Domu Kultury i dotyczył pożaru w pracowni plastycznej na drugim piętrze budynku. Głównym celem ćwiczenia było sprawdzenie założeń zawartych w instrukcji bezpieczeństwa pożarowego dotyczących ewakuacji dużej ilości osób oraz sprawdzenie poprawności działania systemu monitoringu pożarowego znajdującego się w obiekcie. W ćwiczeniach udział brały siły i środki jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kutnie oraz ochotnicze straże pożarne z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Drugi etap w formie warsztatów szkoleniowych odbył się w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kutnie, gdzie wspólnie z ratownikami Państwowego Ratownictwa Medycznego Falck Medycyna przeprowadzono warsztaty szkoleniowe dla wszystkich OSP z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego w zakresie ratownictwa medycznego. W ramach współpracy z Wojskową Strażą Pożarną uczestniczono również w ćwiczeniach, które odbyły się na terenie jednostki wojskowej Skład Kutno. W ćwiczeniach oprócz sił Państwowej Straży Pożarnej brały udział ochotnicze straże pożarne z Komadzyna i Leszczynka.
Właściwa współpraca między służbami jest niezbędna do realizacji nałożonych na nie ustawowych zadań. Jednym z przykładów takiej współpracy jest wsparcie przez jednostki ochrony przeciwpożarowej działań policji przy poszukiwaniu osób zaginionych. Zdarzenie takie miało miejsce między innymi w Głogowcu, gdzie poszukiwano osobę, która prawdopodobnie chciała popełnić samobójstwo. W działaniach udział brały dwie ochotnicze straże pożarne działające w ramach grupy poszukiwawczo-ratowniczej z 4 psami, 5 zastępów z OSP z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego oraz 2 zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej. Październik to czas, kiedy kutnowscy strażacy wzbogacili się o kolejny samochód specjalny. Na podstawie decyzji łódzkiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi do Komendy Powiatowej w Kutnie przekazano samochód kwatermistrzowski wraz z namiotami, łóżkami polowymi i materacami. W listopadzie po raz kolejny został rozstrzygnięty konkurs Najlepszy Policjant i Strażak Województwa Łódzkiego w 2014 roku, którego organizatorem jest Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. W kategorii konkursowej Najlepszy dyżurny dyspozytor laureatem został młodszy kapitan Tomasz Bednarek, który w czerwcu telefonicznie poinstruował, jak należy udzielić pierwszej pomocy dziecku, które uległo zadławieniu. Również w listopadzie w ramach współpracy z pierwszym liceum ogólnokształcącym PUL w Kutnie zorganizowano szkolenie, podczas którego uczniowie zapoznali się z pracą w aparatach oddechowych i elementami ratownictwa wysokościowego. Listopad to miesiąc, w którym Ochotnicza Straż Pożarna w Grochowie po okresie warunkowym została z dniem 1 stycznia 2015 roku włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Jest to 11. Ochotnicza Straż Pożarna na terenie powiatu kutnowskiego działająca w strukturach systemu. Grudzień okazał się najtrudniejszym dla strażaków i najtragiczniejszym miesiącem ubiegłego roku. 9 grudnia w godzinach porannych doszło do wybuchu, a następnie pożaru hali produkcyjnej zakładu Fuji Seal Poland. Do akcji skierowano w sumie 28 zastępów Państwowej, Ochotniczej oraz Wojskowej Straży Pożarnej. W działaniach brały udział również siły i środki z sąsiednich powiatów oraz grupy specjalistyczne. Przypuszczalną przyczyną pożaru było wyładowanie elektrostatyczne podczas procesu technologicznego. W wyniku pożaru jedna osoba została poszkodowana, a straty materialne oszacowane przez zakład wyniosły około 100 milionów złotych. Uratowane mienie określono na wartość 170 milionów złotych. Akcja trwała 28 godzin.
Tragiczną sobotą okazał się 20 grudnia, kiedy to w godzinach wieczornych doszło do dwóch śmiertelnych wypadków. Pierwszy miał miejsce w Pniewie, gdzie doszło do zderzenia dwóch pojazdów osobowych, w konsekwencji czego w jeden z nich uderzył nadjeżdżający z przeciwka samochód ciężarowy. Na miejscu śmierć poniosły dwie osoby z samochodu osobowego. Do zderzenia dwóch samochodów osobowych doszło również w miejscowości Wojciechowice. W wyniku wypadku trzy osoby zostały ranne, w tym jedno dziecko, natomiast jedna osoba, 15-latka, poniosła śmierć na miejscu. Działania zastępów polegały na segregacji poszkodowanych, wykonaniu do nich dostępu, ewakuacji i udzielenia kwalifikowanej pierwszej pomocy. Grudzień to również miłe chwile dla kutnowskich strażaków. Reprezentacja Komendy Powiatowej zdobyła srebrny medal w Mistrzostwach Województwa Łódzkiego Strażaków w tenisie stołowym, co jest jak dotąd najlepszym wynikiem osiągniętym w tej dyscyplinie. Komenda Powiatowa otrzymała również w użyczenie ze Starostwa Powiatowego w Kutnie sprzęt wykorzystywany podczas szkoleń z zakresu wykwalifikowanej pierwszej pomocy oraz z Urzędu Miasta Kutno system ostrzegania i alarmowania ludności. Ubiegły rok zakończył się udziałem strażaków w akcji Szlachetna Paczka oraz rozstrzygnięciem konkursu prewencyjnego, w którym uczestnikom nieodpłatnie przekazano czujki, urządzenia, które poprzez wczesne wykrycie zagrożenia i ostrzeżenie alarmem dźwiękowym mogą przyczynić się do uratowania życia ludzkiego.